Aneta Pierścińska, zapraszam na czwartkowe wydanie Kuriera Ostrowieckiego. Ponad osiem milionów złotych otrzyma Ostrowiecki Szpital za ubiegłoroczne nadwykonania. Jest to osiemdziesiąt pięć procent wszystkich należności z tego tytułu. Środki te pozwolą na spłatę najpilniejszych zaległości, choć znacząco nie wpłyną na cały dług szpitala.
Pragnę Państwa poinformować, że do tej pory nadwykonania były płacone w wysokości pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent całej kwoty bazowej. Nam w tej chwili <clears throat> udało się wynegocjować dużo, dużo wyższą kwotę. Wskazuje to na to, że pani dyrektor rozumie potrzeby Ostrowieckiego Szpitala, ale również widzi wysoką jakość wykonywanych przez nas usług.
ósmego lutego zostały podpisane aneksy w sprawie przesunięć niewykorzystanych środków w ramach umowy z Narodowym Funduszem Zdrowia, a także zapłaty za świadczenia nielimitowane. czternastego lutego został podpisany kolejny aneks dotyczący nadwykonań za dwa tysiące szesnasty rok. Łączna kwota uzyskana z Narodowego Funduszu Zdrowia jest rekordowa w historii ostrowieckiego szpitala.
Nadwykonania roczne, ja mówię nadwykonania roczne w dwa tysiące szesnastym roku wynosiły dziewięć milionów osiemset dwadzieścia siedem tysięcy, dokładnie pięćset czterdzieści dziewięć złotych. Po zapłacie, zapłata roczna za nadwykonania wyniosła, proszę Państwa, pierwszy raz w historii tego szpitala. Jeszcze raz, Panie Starosto, bardzo dziękuję za angażowanie, za pomoc. Naprawdę robi to duże wrażenie. Jest to kwota osiem milionów czterysta czterdzieści trzysta dwadzieścia dziewięć tysięcy, co stanowi osiemdziesiąt sześć procent. Nigdy nie było, że tak powiem, zapłacone za nadwykonania w takiej kwocie.
Ten fakt, bo to jest już fakt, te liczby nie kłamią. W naszym szpitalu dzieje się coraz lepiej. osiemdziesiąt sześć procent dofinansowania dotyczącego nadwykonań nie dostał żaden szpital powiatowy. Średnia tych nadwykonań to jest około siedemdziesiąt procent w województwie. Nasz, nasz szpital dostał dużo większy procent. Automatycznie wiąże się to z wysokością, z wielkością kwoty. Różnica między rokiem poprzednim a rokiem bieżącym, jeżeli odnieślibyśmy ją procentowo, to jest ponad, przy tych samych procentach, przy tej samej sumie, to jest grubo ponad dwa miliony złotych różnicy, więc są to pieniądze, za które nasz szpital będzie mógł lepiej funkcjonować, lekarze będą mogli lepiej leczyć ludzi.
Szpital podpisał również z Narodowym Funduszem Zdrowia kontrakt na pierwsze półrocze tego roku. Jest on wyższy o milion złotych niż analogiczny kontrakt podpisany w ubiegłym roku.
Wzrosła wysokość kontraktu o ponad milion złotych, ale na pół roku, bo ten milion złotych dostaniemy na, na pół roku, czyli tak sumarycznie, jeżeli byśmy rozważali to w kwestii kontraktu rocznego, to byłoby to no, ponad dwa miliony. Natomiast jak Państwo dobrze wiecie, w czerwcu będą negocjowane nowe kontrakty i to, co dzieje się w tej chwili, pokazuje, że możemy liczyć na duże zrozumienie ze strony N F Z-u tego, że nasze kontrakty są zbyt niskie, że możemy śmiało patrzeć w przyszłość, że będziemy mieli większe kontrakty. Jeżeli te kontrakty będą większe, to automatycznie większość problemów Ostrowieckiego Szpitala znika, bo to wysokość kontraktów jest przyczyną tego, że, że szpital ma zadłużenie i że to zadłużenie się rokrocznie zwiększa.
W Ostrowcu, tak jak w całym kraju, odbyła się akcja liczenia bezdomnych. Wzięli w niej udział funkcjonariusze Straży Miejskiej oraz pracownicy Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej.
Ogólnopolskie liczenie bezdomnych organizuje co dwa lata Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej.
Takie badanie odbyło się po raz trzeci. Pierwsze było w dwa tysiące trzynastym roku, następne w styczniu dwa tysiące piętnastego roku i teraz po raz trzeci. Na terenie miasta Ostrowca Świętokrzyskiego policzyliśmy w tą noc czterdzieści siedem osób bezdomnych, w tym czterdziestu czterech mężczyzn i trzy kobiety. Liczenie odbywało się w placówkach noclegowych, takich jak noclegownia i ogrzewalnia na ulicy Samsonowicza osiemdziesiąt oraz w innych typu miejscach niemieszkalnych, jak garaże, altanki działkowe, pustostany, klatki schodowe. Wszędzie tam, gdzie napotkaliśmy osoby bezdomne, liczyliśmy ich, wypełnialiśmy z nimi kwestionariusz osoby bezdomnej. I w ten sposób odbywało się to badanie.
Pracownikom Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej towarzyszyli funkcjonariusze Straży Miejskiej, którzy dobrze znają miejsca w naszym mieście, gdzie przebywają bezdomni.
Sprawdzaliśmy tutaj miejsca, w których najczęściej były spotykane osoby bezdomne. Są to miejsca i publiczne, i miejsca takie prywatne, a niekiedy niezamieszkałe, gdzie te osoby bezdomne przebywają. A więc tych bezdomnych to spotykaliśmy tutaj na klatkach schodowych, w wiatach śmietnikowych, w, na terenie ogródków działkowych, gdzieś w jakichś takich letnich altankach. Były też osoby w pustostanach, a na dworcu autobusowym, galerii. No i w, bardzo dużo też osób oczywiście no, z racji tego miejsca takiego wyznaczonego do ich, do ich pobytu przebywało w noclegowni i ogrzewalni.
Komendant Straży Miejskiej podkreśla, że funkcjonariusze pomagają osobom bezdomnym, oferując im przewóz do noclegowni bądź ogrzewalni. Jednak często bezdomni odmawiają pomocy.
No, problem jest oczywiście z tymi osobami, którzy, które, które przebywają w miejscach publicznych, a szczególnie uciążliwe to jest dla mieszkańców bloków, gdzie osoby często nocują na terenie, na klatkach schodowych, na strychach, w piwnicach, stwarzając przy okazji określone tam zagrożenie, zakłócając porządek publiczny. Z tym, że te osoby pomimo naszych jakby próśb, interwencji nie, nie, nie chcą skorzystać z możliwości pobytu w noclegowni, skorzystać z, z ciepłego posiłku, skorzystać z miejsca, z miejsca do spania. No, wybrały taki, a nie inny styl życia i, i nie chcą się poddawać rygorom tym, tym, te, które panują w noclegowni. Między innymi dlatego, że tam trzeba być osobą, trzeba być trzeźwym, a często z bezdomnością również powiązane jest tutaj no, nadużywanie alkoholu. Są to osoby nietrzeźwe i, i niestety no, nie, nie, nie każdy chce ich przyjąć w tym momencie.
Jak pokazują wyniki akcji, bezdomnych w Ostrowcu policzono więcej niż dwa lata temu. W dwa tysiące piętnastym roku było ich trzydziestu ośmiu, a w tym czterdziestu siedmiu. Jednak według pracowników MOPS-u te wyniki nie świadczą o jakimś gwałtownym wzroście liczby osób bezdomnych w naszym mieście.
Myślę, że nie, ona jest mniej więcej na dotychczasowym poziomie. No, akurat w tą noc tak się złożyło, że napotkaliśmy więcej osób w tych miejscach niemieszkalnych.
Prawdziwą huśtawkę nastrojów zafundowały ostrowieckie siatkarki swoim kibicom w meczu z Pałacem Bydgoszcz. Po pierwszym secie przegranym do dwunastu niewielu wierzyło, że siatkarki K S T O zdołają odwrócić losy spotkania, które ostatecznie zakończyło się ich zwycięstwem trzy do dwóch.
Po wyjazdowym zwycięstwie w Pile kibice zastanawiali się, czy był to jednorazowy sukces, czy sygnał, że forma naszych pań rośnie.
Początek spotkania z Pałacem Bydgoszcz przyniósł wielkie rozczarowanie. Bydgoszczanki w parę minut uporały się z naszymi zawodniczkami. Gospodynie były momentami zupełnie bezradne i przegrały seta do dwunastu. Losy spotkania odwróciły się w połowie drugiego seta. Składne ataki i znacznie lepsza gra obronna drużyny K S Z O przyniosły efekty. Gospodynie wygrały drugiego i trzeciego seta, prezentując się bardzo dobrze, zwłaszcza w partii trzeciej. Niestety energii wystarczyło na dwa sety. W czwartym to Pałac dominował, a trener Dariusz Parkitny w końcówce dał odpocząć najlepszym zawodniczkom, licząc na wygraną w tiebreaku. I te roszady dały dobry wynik. W piątym secie gospodynie prowadziły od początku i wygrały cały mecz trzy do dwóch.
Zapracowałyśmy całym zespołem, bo pierwszy set to najlepiej jakbyśmy o nim zapomniały. Gra błędów w ogóle jakbyśmy nie istniały. Cieszę się, że w tym drugim secie zaczęłyśmy coś grać i odbudowywać się z piłki na piłkę. No tak jak powiedział pan, no, ciężki mecz, spodziewałyśmy się tego, mimo iż Bydgoszcz ma swoje problemy, bo nie było chyba Materni, z tego co widziałam. Niech wraca do zdrowia. No, ciężko, no. Liczyłyśmy się z tym, że nie będzie łatwy przeciwnik. Bydgoszcz bardzo dobrze gra w obronie, dużo piłek podbijały. Nie jest łatwym przeciwnikiem, więc cieszymy się, że we własnej hali wygrałyśmy i mamy te dwa punkty chociaż.
Dziękuję za uwagę, zapraszam do obejrzenia kolejnego wydania Kuriera Ostrowieckiego.